Na pełen emocji program zaprasza Orlen.
Dzisiejszy dzień może nie był wymarzony ze strony sportowej. Wcieliliśmy się w rolę kibica. Tak naprawdę nie miałem dawno okazji od tej strony zobaczyć rajdu.
Kibice rajdowi to niewiarygodne indywidualności. Wyobraźcie sobie, że aby zobaczyć jakikolwiek mecz piłkarski, wystarczy 90 minut na stadionie. Natomiast żeby zobaczyć takie wydarzenie, jakim jest rajd do Mistrzostw Świata, trzeba spędzić kilka dni, być gotowym na upały, na błoto, na deszcz, na wiatr i spędzić naprawdę 2-3 dni w lesie, na polach, na łąkach, aby oglądać przez kilkadziesiąt sekund pędzące samochody. Moim zdaniem kibice rajdowi to są najlepsi kibice świata. Bycie kibicem to również bycie piechurem. Nie każdy może, tak jak my, wjechać pod sam start OS-u. Bardzo często trzeba parę kilometrów się przespacerować, ale piękne mazurskie okoliczności przyrody, słońce, ciepło, dla zdrowia. Kilka kilometrów można przejść po to, żeby oglądać w akcji najlepszych kierowców świata.
Jedzie Kuba. Przyjemnie się to oglądało, ale jednak jakbym miał wybrać scenariusz, to wybrałbym scenariusz w biurze, czyli za kierownicą. Byliśmy na strefie kibica, także mieliśmy super kontakt z fanami, rozdaliśmy mnóstwo autografów. Porobiliśmy sobie zdjęcia, także atmosfera rajdu dalej nam się udzieliła. Widzimy się na następnym rajdzie, trzymajcie za nas kciuki i śledźcie nas na wszystkich social mediach, które mamy dostępne. Trzymajcie się.
Na pełen emocji program zaprosił Orlen.